W szkole zawsze daję z siebie 100%. W poniedziałek 23%, we wtorek 20%, w środę 22%, w czwartek 20%, w piątek 15%.
Laski w szkole.
OMG, będę z tymi zakreślaczami zaznaczać wszystko.
Te brokatowe długopisy są urocze.
Kolesie w szkole.
Masz długopis.
Właśnie miałem cię o to spytać.
Kiedy nauczycielka pyta, czy ktoś jest chętny do odpowiedzi, hech, no bo wiecie. Nikt.
A tam jest szkoła, czyli twój koszmar, do której pójdziesz, emoji uśmieszek.
To uczucie, kiedy wracasz do szkoły.
Nauczyciel krzyczący na mnie, że pije na lekcji. Wściekły kwiat.png. On pijący kawę 5 minut później. Uśmiechnięty kwiatuszek.png.
Dzieci dzielą się na dwie kategorie, jeśli chodzi o kwestię powrotu do szkoły.
Kiedy pytanie numer 1 jest zbyt trudne, więc przechodzisz do pytania numer 2, które okazuje się być na podstawie pytania numer 1. Pierwszy dzień szkoły. Oczekiwania versus rzeczywistość. Ta jedna nauczycielka w każdej szkole. 6 rzeczy, które mówimy w szkole najczęściej. Spać, która godzina, nie ogarniam, jestem głodny, zimno, chcę do...
Myślę, że powinniśmy przestać testować nasz produkt na zwierzętach.
Ale dużo firm tak robi.
No tak, ale my produkujemy młotki.
Cisza.mp3.
Ja. Jak znaleźć pracę, jak zarabiać pieniądze, jak płacić podatki. Szkoła.
Nie wiem, obczaj to.
Nauczyciel. Żadnego wnoszenia przekąsek do klasy. Ostatnia ławka. Uczniowie. Chęć do życia i ambicje. Szkoła i zepsuty system woźny kontra WF-ista. Te uczucie, kiedy strajk się odbędzie i nie musisz iść do szkoły. Kiedy wbiegasz z najlepszym ziomkiem do klasy, żeby usiąść koło siebie.